Cześć siemaneczko, widzu, z tej strony Malberio, no i witam Cię w odcineczku, w którym będziemy bić parę bosków i skleję z tego jakiś materiał i wam po prostu wrzucę. Myślę, że plan to jakieś 5 bosków. Oczywiście postaramy się różne bić, aczkolwiek jeżeli pójdę dwa razy smoka, no to pójdziemy dwa razy smoka. Może coś zdropimy, może nie. 5 bosków. No i w sumie może taki codzienny odcinek będę wam wrzucał moje 5 bosków. Seria będzie się nazywać jakoś tak. Także strzelcie łapeczkę w górę, zostawcie subika widzowie. No i co, a ja ruszam w podróż dropienia jakichś tam rarków. Nie wiem, jak to będzie wyglądało, zobaczymy. No i dobra, na razie to czekamy na gościa, który ma tu zaraz być, ale bije smoka i zaraz do niego napiszę, ile jeszcze mu zejdzie. Powyrzucamy sobie to z ekwipunku, bo mi to niepotrzebne. To wszystko, bo to trochę waży jednak. Mamy jakieś zwykłe przedmioty, które nam wydropiły. Na targu widzowie coś tam sprzedaliśmy, mamy 3 banie. 3 banie, słuchajcie, mamy. I jeszcze mamy wystawione Webrefa dwa razy mamy wystawione. Nikt tego nie kupił. Z przedmiotów nic. No i mamy jeszcze te. O. Mam na przykład Magnidrift wystawiony Amada za dwie banie. Czyli w sumie razem będziemy mieli prawie 6 milionów widzowie. To będzie na EQ na 50 któryś poziom w sumie na tego łuka. Łucznik prezentuje się tak, statystyki prezentują się tak. W resach teraz stoję aktualnie, co nie? Cały czas w sumie w resach latam. W karacie mam subdrift Amada na zużycie kondycji, modyfikator trafień dystansowych. Tutaj oczywiście mam Bidrifa Linga wsadzonego. To jest modyfikator trafień dystansowych 12%. Słuchajcie, to jest bardzo dużo. Ej, mam tu super wsadzony? Niby jakiś mam chyba, co nie? Bo pokazuje coś. Dobra, czyli jest git. Fish Shaman jakiś wyskoczył stąd. Oni na 45 solują tego smoka chyba. Ubijają początkowo te, wiecie, mniejsze stworki, jaszczurki, a później biją smoka. To chyba dobra taktyka w sumie nawet jest. Trochę sklejania tego materiału będzie, ale zobaczymy, jaki odcineczek z tego wyjdzie i czy będziecie oglądać w sumie. Dzisiaj sobie go zmontuję i spróbuję wrzucić na YouTube. Dobra widzowie, udało się wejść na instancję i coś tutaj już będziemy powoli czyścić. Jesteśmy już w zasadzie prawie na środku tego czyszczenia. Także w miarę szybko to poszło. Kondycji mamy 818, to nie jest chyba mało. Tak mi się wydaje. Jest tak optymalnie, bym powiedział. Misio Żarek sobie daje radę, tutaj patrzę. Coś tam kąsa. Ej, ale te krytyki się dają, jeszcze kondycję zabieram. Fajnie, fajnie, no. A jakaś instancja zjebana, bo bardzo dużo tego tutaj jest. O, Bubes dołączył do gry. Bubes gra. Pozdrawiam serdecznie na odcinku Bubeska. On se dołem idzie, ja se idę górą. Ale patrzę, że dołem lepiej. No dobra. Chłop wiedział, co robi, tak? Widać, że się zna trochę na gierce. Dobra, ja tutaj hopnę do niego, żeby się nie wywalić. I chyba będziemy zaczynać od jaszczurów w sumie tu bić. O, ale pięknie go klepił. Zmysły mogę mu dać.
Dobra, i mamy smoka. Możecie dać znać w komentarzu oczywiście widzowie, jak wam się odcineczki podobają z takich bosków, z bicia inst i w ogóle. Wczoraj dostałem sobie dużo donate'ów, bo dostałem i platynkę po to, żeby w znajomych tutaj dodawać ludzi. O, ktoś napisał. Nie, właśnie ja wyłączę psa, bo nie da rady sobie na smoku. Dobra, lecimy. Kurde, czasami mam tak, że mi się ta jedynka nie wciska, co nie? Dobra, zmysły mu damy. Najpierw obstawę spróbujemy zabić. Ja na tym smoku nie wiem, czy dam sobie radę, szczerze mówiąc nawet. I po 800 bije. Prawie tyle co Mosiek. Dobra. Jeszcze raz to samo lecimy. I teraz już debuff. Będzie trzeba dać jakiegoś debuffka. Damy sobie tak. Cyk, cyk, cyk i zobaczymy, co siądzie. Widzowie, oczywiście łapeczka w górę, jakiś komentarz i macie Discorda przypiętego w komentarzu, także możecie wbijać sobie na niego. Oczywiście serdecznie zapraszam wszystkich, ale powiem szczerze, że fajnie siadł ten smok. Nie ma co gadać. I zaraz zginę pewnie. <laughs> Jeszcze jakiś drop by się przydał i by było elegancko. Aha, no i mamy troplenko. On ma 48 poziom, ja mam 48. No i można coś farmić. Także pierwszy bosek niestety nic nie siadło. Nie wiem, czy jeszcze raz będziemy lecieć, jak tak, no to w sumie i tak spoczko. Może akurat coś dropnie. No, jeszcze raz lecimy. Ej, dobra, chyba będziemy mieli nowego widza. Pozdrawiam oczywiście. Vraldoren, jakoś tak twój nick, jeżeli się pomyliłem, to sorry. Ale no chyba zgarnęliśmy nowego widza. Teraz co z nim latałem właśnie smoki. Ma taki sam poziom jak ja, więc fajnie będzie coś pofarmić razem na streamach. O, wbił na DC chyba nawet. Zaraz zobaczymy. Dobra, udało się potnąć, myślałem, że nie zdążę. Dobra, ostatnia grupka i mamy bosika znowu. Ogólnie miałem nie nagrywać odcinków z Broken Ranksa, ale widzowie ostatecznie pozwoliłem sobie właśnie nagrać ten odcineczek, który teraz widzicie. Także możecie zostawić łapeczkę w górę i subika. Spróbujemy hopnąć. Niech da odpo. Dobra, myślałem, że będzie atakował. Się przez chwilę zesrałem, nie ukrywam, że nie. Jakieś takie EQ mamy, no jest trochę słabsze te EQ, wiadome. Ale już na 50 którymś poziomie będziemy mogli sobie coś kupić, bo na razie to i tak zbytnio rarków nawet nie ma, żeby nosić. <clears throat> Są, ale jakieś takie, wiecie, nie za mocne bym powiedział. Więc jest jak jest. Dobra, petka ofniemy, żeby nam nie zginął i kolejny smoczek wlatuje na nasze konto. Obyśmy nie padli, to jest najważniejsze. Dobra, ja w sumie i tak będę musiał mu dać zmysły. Elegancko. O kurde, dostaję. Trochę na dziurkę dostał, ale tragedii nie ma. O fajnie, coś kruk trafił. Czemu smoka bije? Co jest ty? Ej, Discorda szuka, nie może znaleźć. W ostatnim streamku. Dobra, uwaga, czy będzie drop, czy nie będzie dropa? Drugi smok dzisiaj.
No niestety, dalej pusto. Jeszcze 3 razy widzowie będziemy iść. O, mamy. Dołączył Discorda, zajebiście. Przyloty, odloty. Discord jest nowy, widzowie, także możecie śmiało wybijać. Kurde, ile ich tu stoi. Ej, tu dołem się szybciej idzie, zauważyłem. Faza. Dobrze, zdążyłem potnąć, bo znowu by była lipa. Pet ma HP, ma HP, to zajebiście. Nie, tylko nie peta. Piękny krytyczek, 2500 prawie. Dobra, sobie potniemy na konto, bo nie wiem, czy mi starszy. Na szczęście tylko jeden nas zaatakował. Już będzie trzeci smok. Ogólnie umiejętności moje wyglądają tak. Jak w oczy, w sumie można by było jeszcze dodać. Tak pomyślałem, ale trzymam chyba na zmysły, wiecie? Te 2% to jednak będzie dobre, jak wbijemy już poziom. O nie, peta nie włączyłem. Ja pierdzielę, już mam po pecie. Na 100%. Napiszemy, biedny piesek. Na bank zginie. U niego kruk ma 1700, 1800 prawie PZ, co jest? To on chyba soluje te boski cały czas z krukiem. No, ale piesek też potrafi damage zadać. O, Żarek się spisujesz. Zajebiście. O, w dwie rundy ty dziabnęliśmy smoka. To znaczy w sumie nie dziabnęliśmy obstawę. Czekaj, damy jako tako. <laughs> Będzie żyć? No oby. Szpilkę mógł dać. Ten jego kruczek i byłoby zajebiście. O nie, nie wszedł cały debuff. O nie, co jest? Jak się zdefił? Panie kochany, co jest? O, jest szpileczka. No, ze szpilą to kurde siada ładnie. Mosiek bije po 731. W niego to jest chyba mało, co? Dobra, trzeci smok załatwiony. Teraz pytanie. Czy odda, czy nie odda? Zobaczmy to. No, czego można by było się spodziewać po smoczku. Już 20 minut odcinka, ale w sumie gadałem bardzo mało na nim, więc raczej to powinno jako tako. Dobra, ostatnie podejście, widzowie. Do piątego smoka dropnie, czy nie dropnie? Mam jeszcze batona Kinga na wszelki wypadek, jakbym zgłodniał. Nie przepadam za nimi, ale jak już jest, to trzeba zjeść. Dobra, dołem idzie. Nie no, Mosiek fajna profesja. Sporo się ciska, fajnie się farmi. Solo. Ta instancja wydaje mi się, że będzie szybsza niż te cztery ostatnie. No ale po 1200 ciska, to jest naprawdę bardzo dobrze. A ciekawe, czy ja mogę w precyzyjny strzał dodać właśnie, bo nie patrzyłem nawet. Oho, już myślałem, że kruk zabije. Dobra. I mamy już kolejnego smoczka, widzowie, tu. Walczy, walczy, nie może przestać walczyć. Też bym chciał mieć ten cały set, ale on drogi jest, widzowie. Ale zaraz sobie popatrzę po tym, w sumie jak obrobię odcinek i go będę wrzucał, to będę patrzył, co ja potrzebuję na EQ na pewno jeszcze.
Jakich przedmiotów. Dobra, peta ofamy, żeby nie padł. Teraz się nastawiłem bardziej na dropanie widzowie przedmiotów niż wbijanie poziomu, no bo wiadomo, zaraz będziemy mieli 50 któryś poziom i będzie potrzebne mi EQ. Lepsze. Cieszę się, że karas zdropiliśmy, o, to już mi tam jakieś koszty właśnie się zwolniły. Dobra, elegancko. No kurde. Dobra, daję mu teraz zmysły i daję debuffa. 93% ja nie trafiłem, ty. O, a Mosiek dwa razy na 32%. Dobra, dałem mu, żeby lepiej bił. Szpilę ma smok. Także łatwiutko. Teraz pójdzie. O, jeszcze debuff siadł. No i pięknie. Widzowie, ostatni smok i uwaga. Piszemy dzięki. A, Sildus. Zawsze to jakieś kurde. Zawsze to jakieś przedmiociki, widzowie. Dobra. I teraz tak. Mam nadzieję, że zostawiliście łapeczkę w górę, subika widzowie. No i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Zobaczymy, jak się materiał przyjmie na YouTubie. No i co, wbijajcie na Discorda, link w opisie. Ja się z wami żegnam. Siema, yo i cześć.